Ludzie o wyższym poziomie inteligencji bardziej ciągnie do alkoholu tych ludzi. Nie jest to wbrew pozorom teza programu politycznego Janusza Palikota, ale wynik bardzo długotrwałych badań naukowców. I co ciekawe i co dodaje pieprzyku całej sprawie, naukowcy, co dziwne, nie prowadzili tych badań na sobie, ale na innych ludziach. Badania rozpoczęli, kiedy ci ludzie byli nastolatkami, a skończyli, kiedy byli już dobrze posunięci, znaczy po czterdziestce. A, a wyniki badań opublikowali w dwóch niezależnych od siebie poważnych czasopismach naukowych o anglojęzyczno brzmiącej nazwie ze zdrowiem w tytule, w sensie health. No od razu chciałbym rozczarować tych, którzy chleją. Wcale to nie oznacza, że jesteście mądrzy, choć możecie być. A, a pocieszyć tych, którzy nie piją, to nie oznacza, że jesteście głupi, no tylko może trochę e, nie, nierozsądni. Bo, bo to nie jest tak, że jak pijesz wódkę, to jesteś inteligentny, tylko że jak jesteś inteligentny, to pijesz. No, ludzie mało inteligentni piją, bo im to sprawia radość, a inteligentni piją, bo, bo też im to sprawia radość. Z tą różnicą, że mało inteligentni odczuwają przymus picia, bo im życie doskwiera albo i nie, a inteligentni odczuwają konieczność picia, bo im życie doskwiera albo i nie. To, to takie to, to moje robocze te, teorie takie, nie? A naukowcy, naukowcy przedstawili dwie inne teorie, obie są słuszne, więc nie ma co się nad nimi rozwodzić. Szkoda tracić czas na polemikę ze słusznymi teoriami, kiedy dowód naszej inteligencji styknie.